Dzień dobry Państwu, witam w sobotę, siódmy dzień września i dzisiaj krótki komentarz na temat doniesień o tym, że prawicowych komentatorów, a raczej skrajnie prawicowych, bo dzisiaj, proszę Państwa, dzisiaj jak ktoś jest za zdrowym rozsądkiem, za prawicą, to od razu jest skrajną prawicą, ponieważ centrum przesunie się tak bardzo na lewo, że praktycznie no, po lewej stronie tam jest bardzo ciasno. W każdym razie podobnoż tych tak zwanych influencerów dzisiejszych finansował za pomocą różnych pośredników Putin i to właśnie po tej prawicowej scenie, czyli tych ludzi, którzy krytykowali rządy w Stanach Zjednoczonych, a chyba nawet w Kanadzie, bo tutaj jest jakiś trop kanadyjski również tych influencerów. Minister spraw zagranicznych Polski nawet tak zawiesił głos, dał do zrozumienia na X, że na tej liście tych influencerów są jakieś polskie nazwiska i kazał się swoim czytelnikom domyślać, kto to taki. Oczywiście są to zagrania polityczne, które się zawsze stosuje, to znaczy asocjacje pewnych poglądów z ludźmi, sytuacjami, państwami uznawanymi za wraże. Tak przecież było przez cały okres PRL-u, kiedy mieliśmy do czynienia z imperialistyczną propagandą, łańcuchowymi psami imperializmu i tym podobnymi stworzeniami. Na określenie ludzi, którzy ważyli się wówczas krytykować ustrój socjalistyczny, czasami nawet z tych pozycji socjalistycznych, tak zwanego prawdziwego socjalizmu. Ale o czym dzisiaj chciałbym powiedzieć, proszę Państwa? No, zastanówmy się, co robią władze naszego kraju tutaj w Kanadzie, co robią władze amerykańskie obecne, bo tak jak człowiek się dobrze przypatrzy, to okazuje się, że po prostu osłabiają te kraje. W zasadzie robią to, czego tacy ludzie jak Putin, czy może pan Xi w Chinach by sobie życzyli. To właśnie, żeby było śmiesznie, nie ludzie, środowiska krytykujące obecną władzę, ale też same właśnie władze no, czynią rzeczy, które w konkurencji międzynarodowej sprawiają, że takie kraje jak Kanada na przykład nie wykorzystują całkowicie swojego potencjału. To nie krytycy rządu w Ottawie, ale rząd w Ottawie powoduje, że Eksploatacja gazu, ropy naftowej w Kanadzie jest coraz mniej opłacalna, coraz bardziej kosztowna, że Kanada schodzi z niektórych rynków, że tutaj przyjeżdżali różni politycy, błagali Kanadyjczyków, żeby tam swój gaz skroplony udostępnili, a Kanada mówi: nie, no my wam możemy dać wodór, ale taki produkowany z wiatraków gdzieś tam, no jeszcze dzisiaj nie, ale kiedyś może będziemy taki produkować, to wam wtedy damy. Proszę Państwa, proszę zobaczyć, co robią te wszystkie polityczne posunięcia wewnętrzne, ten cały wokizm, wokizm, kultura anulowania, jak to się mówi po polsku, czyli cancel culture, co robi masowa imigracja, która tak w Stanach Zjednoczonych, jak i w Kanadzie ma miejsce. No robi problemy wewnętrzne w tych krajach. Jeżeli jesteśmy wrogami takich krajów jak Stany Zjednoczone czy Kanada, to nam w to gra. My na to zacieramy ręce, my się cieszymy, że tak jest. Więc proszę Państwa, gdzie tutaj, dlaczego my mamy być, mówię to z pozycji Chin czy Rosji, przeciwko władzom kanadyjskim, skoro to rosyjska ropa naftowa wchodzi tam, gdzie nie ma kanadyjskiej, rosyjski gaz ziemny wchodzi tam, gdzie nie ma kanadyjskiego. To po prostu te wszystkie kraje, które dzisiaj opanowane są przez neobolszewików i realizują tę całą politykę Zielonego Ładu nowego, czy jak to tam zwać, bo to w każdym kraju zwie się inaczej, no same strzelają sobie do własnej bramki. W Chinach buduje się masowo elektrownie węglowe, Rosja się tam klimatem nie przejmuje, a my tutaj, stanowiąc ileś tam promila tego całego trucia, robimy, jak to ładnie powiedział premier Trudeau, po to, żeby dać przykład innym, strzelamy sobie w stopę, podrażając własną produkcję przez podatek węglowy, zmniejszając dobrobyt obywateli i tak dalej, i tak dalej. To wszystko, co ten rząd robi, bo przecież ci ludzie, którzy są dzisiaj oskarżani, bo tak to jest, że ta władza dzisiejsza posługuje się tym redukcją ad Putinum bardzo często, ruskie onuce w Polsce, tym podobne rzeczy. No właśnie po to, żeby skojarzyć krytyków, swoich krytyków z tym, co złe na świecie. No i tutaj właśnie szuka się tych wszystkich powiązań influencerów, bla bla, tak jak o tym mówiliśmy na początku. Podczas gdy same te władze, jak na przykład w Kanadzie, posługują się tymi influencerami, płacąc im olbrzymie pieniądze po to, żeby reklamować swoje własne posunięcia polityczne. Było to aż nadto widoczne podczas tego ostatniego pandemicznego sanitaryzmu, który nas objął. Ileż to influencerzy się wtedy dorobili, ci oczywiście, którzy tam poszli na lep i swoje usługi zaoferowali i po prostu się sprzedali. Warto dodać tutaj, że wojsko tak kanadyjskie jak amerykańskie od kilku lat dostało pozwolenie na to, żeby operacje psychologiczne były stosowane na naszych społeczeństwach. Do tej pory wojsko stosowało to tylko w krajach, z którymi walczyło albo które okupowało. Czy to nie jest koniec demokracji, jeżeli wojsko danego kraju w interesie danego ugrupowania politycznego, które aktualnie rządzi, przeprowadza pewne posunięcia polityczne, oddziałuje środkami wojskowej psychologii na populację? Przecież to się wszystko kupy nie trzyma. No ale ponoć demokracja jest teraz inaczej definiowana. Demokracja to już nie jest to, że wszyscy ludzie mają prawo głosu i mogą głosować. To jest, proszę Państwa, populizm. Natomiast demokracja jest tylko wówczas, kiedy mamy do czynienia z instytucjami demokratycznymi i instytucji demokratycznych należy bronić. A co to są instytucje <laughs> demokratyczne? No to już trzeba się domyślać i jeden tylko pies wie. W każdym razie, tak jak powiedziałem, z punktu widzenia, tak patrząc z zewnątrz, z punktu widzenia konkurencji międzynarodowej, tego, że Zachód powinien no, jakoś tutaj w zestawieniu z tym wzrastającym hegemonem azjatyckim wypracować jakieś swoje stanowisko, zebrać się do kupy, pozbierać swoje zabawki i jakoś no, odnowić. Potrzebna jest sanacja Zachodu, potrzebny jest właśnie jakiś program to Make America Great Again albo w ogóle no, całego Zachodu. Po pierwsze pozbawia się swojej ideologii, to znaczy pozbawia się przesłania o demokracji. Dzisiaj to jest śmiech na sali w tak zwanym trzecim świecie czy w globalnym południu. Pozbawia się przesłania liberalnego, że tutaj jest wolność, że tutaj mamy wolność słowa, własność, ochrona własności, tym podobne rzeczy. To powoli zaczyna funkcjonować tak jak w społeczeństwach socjalistycznych czy komunistycznych. Własność owszem mamy, ale nie możemy nią dysponować. I coraz bardziej się upodabniamy do tego hegemona azjatyckiego, z którym mamy niby wojować i z którym wojujemy, tam przerywamy łańcuchy dostaw i podobne rzeczy, a jednocześnie chcemy zaprowadzać u siebie tę samą kontrolę, którą on ma w swojej populacji. I jeżeli weźmiemy, czyli z punktu widzenia ideologicznego, no, rozbrajamy się. Gospodarczo, tak jak powiedziałem, strzelamy sobie do własnej bramki, bo Walczymy z klimatem, co jest samo w sobie, sam jako batalia i jako program polityczny pozbawiony sensu, bo najlepsza walka z klimatem to jest dostosowanie się do klimatu. Nikt jeszcze z klimatem nie wygrał, który jest kształtowany przez odległość od słońca, przez aktywność słoneczną, przez aktywność wulkaniczną. Ten wpływ ludzi na klimat jest minimalny, a jeśli jeszcze ograniczymy ten wpływ do kilkudziesięciu państw czy jakiegoś tam ograniczonego terenu na Ziemi, no to śmiech na sali. To śmiech na sali. Po prostu strzelamy sobie w stopę, robimy sobie samym na złość, nie wykorzystując potencjału gospodarczego kraju, w którym mieszkamy. Więc w interesie tych naszych wrogów leży absolutnie właśnie coś takiego. No i kolejna sprawa to jest jednoczenie społeczeństwa wokół władzy, wokół państwa. To jest, tak jak powiedziałem, no, zbieranie się w sobie do kupy, bo jesteśmy zagrożeni zewnętrznie, nasze interesy są zagrożone zewnętrznie. Tymczasem to w ogóle tak nie działa, to tak nie jest przedstawiane. Praktycznie rzecz biorąc, nie mamy się wokół czego jednoczyć tutaj, bo jesteśmy akurat w trakcie głębokiej rewolucji społecznej, podmiany ludności przez olbrzymie, milionowe migracje, wyzbywania się starych tożsamości, przyjmowania nowych tożsamości. Jesteśmy po prostu w środku rewolucyjnego chaosu. A nie masz to jak wojować z państwem objętym chaosem społecznym. Wiedziały o tym Niemcy za I wojny światowej, podrzucając carskiej Rosji rewolucjonistów z Leninem na czele w zaplombowanym wagonie. Pozwoliło to zrobić z Rosji miękki placek. Proszę Państwa, tyle na dziś i tak jak zawsze nawołuję do krytycznego myślenia i nie do ulegania, nie ulegania emocjom w wyrabianiu sobie właśnie opinii, bo bardzo wielu ludzi usiłuje stosować emocje do tego, żeby wywołać u nas pewne poglądy i pewne opinie. No tak to zresztą w tych psychologiach operacyjnych, psychologiach wojskowych się robi. Także oczywiście ważne jest, kto komu płaci, ważny jest ślad pieniądza, kto za co pracuje. Zresztą bardzo ciekawe byłoby prześledzić ten ślad zagranicznego pieniądza w przypadku Polski i polskich influencerów oraz polskich publikacji. Ależ by tam ciekawe rzeczy wyszły. Tyle na dziś. Do następnego razu. Mówił Andrzej Kumor.